Okay, let's go to work.
Sprzedajemy dzisiaj T L T trzysta sztuk na jutro. Sprzedajemy za dziewięćdziesiąt jeden. Sprzedajemy za dwadzieścia pięć. Trzy sztuki. I poczekamy sobie, nie będziemy się śpieszyli. Widzę, że aktualnie jest dwadzieścia jeden. Zawsze jak wystawiam, to mam P H, ale poczekamy, nie ma co się śpieszyć. Spojrzę, coś tu się zmienia, czy jakaś zmienność jest. dwadzieścia cztery, po dwadzieścia cztery sprzedają, więc trochę więcej. dwadzieścia jeden, dobra, sprzedajemy. trzysta, bo się nie sprzedały. Wczoraj się nie sprzedały. Było blisko, ale się cofnęło, nie sprzedało, więc dobra, wystawiamy za dwadzieścia, patrzę jeszcze dwadzieścia trzy, ostatnia cena jest dwadzieścia trzy, zero dwadzieścia siedem było dzisiaj. Tutaj mamy dziewiętnaście jest, a tu jest dwadzieścia cztery dają. Za dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem było dzisiaj. E, idzie do góry zero trzydzieści trzy, no blisko jest dziewięćdziesiąt jeden, więc ale myślę, że dwadzieścia pięć, trzy sztuki. O, już jest dwadzieścia pięć, widzę. No, dobra, podnieśmy sobie może na dwadzieścia siedem. Dzisiaj było max. Dobra, dwadzieścia siedem, zobaczymy. Może się sprzeda. trzy. Wystawimy dwadzieścia siedem. Mhm, zero sześćdziesiąt pięć podniesie. Opłata. No i poszło zero dwadzieścia siedem, zobaczymy. Jest zero dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć ostatnie transakcje, najwyżej na dwadzieścia sześć zmienimy. Dzisiaj dwadzieścia siedem było max, jest zero trzydzieści, dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa jest cena. No dwadzieścia sześć nawet możemy zmienić. Dobra, nie bądźmy pazerni, dwadzieścia pięć sobie zmienimy. dwadzieścia pięć zmienimy. Ile ostatnie transakcje? Po dwadzieścia pięć idą, więc... Yy... Dobra, zmienimy sobie na dwadzieścia pięć.
I zostawimy tak, nie będziemy czekać, zostawimy, zobaczymy. No to na jutro to jest dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć dolarów. A zobaczymy, czy, czy zmienimy, czy nie. No coś dzisiaj też indeksy się dziwnie zachowują. To już widzę, trochę spada, dwadzieścia cztery, dwadzieścia, dwadzieścia jeden już jest, u. dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden. Dobra, zostawiamy dwadzieścia pięć i zobaczymy. Zawsze jak wystawiamy, to jest ten pech, więc łyk energetyka, żeby cena odleciała. <laughs> A coś spada, a nie odlatuje. A dzisiaj chcę to sprzedać. Hmm. To cena dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem na dwadzieścia cztery. Dzisiaj największa dwadzieścia siedem była. dwadzieścia pięć. Dobra, zmienimy na dwadzieścia cztery, no trzeba zmieniać zdanie. Dobra, dwadzieścia cztery i już zostawiamy, nie ma co ten, chociaż nie wiem, może dwadzieścia pięć też będzie. Dobra, nie, jednak dwadzieścia pięć już nie, nie bądźmy. Dobra, dwadzieścia pięć, już jest dwadzieścia cztery. No, jedna poszła zero dwadzieścia cztery, dobra. Po dwadzieścia trzy schodzą dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, zmienność jest, jest. Dobra, zostawiamy, jest dwadzieścia cztery na razie. No leć do góry tam. Yy. Ale to jest dobra cena, więc nawet jak ktoś kupi, to dwadzieścia trzy transakcje idą. A na jakiegoś wielkiego ruchu nie ma, po dziewięć sztuk. Ktoś bierze po jedną, po pięć, dziesięć, trzydzieści sztuk najwięcej ktoś miał ostatnio. A też bez jakiegoś dziewięćdziesiąt i pół, no czterdzieści tysięcy jest coli. Ale na putach w ogóle nic się nie dzieje. Mało jest. Wszystko na kolach. Wszyscy wystawiają. No dawaj, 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 dawaj. Blisko, blisko, blisko i się nie chce coś.
No, chciałem to sprzedać, bo mówię, Novo Nordisk mam jeszcze, on ładnie ma za sto pięć wystawione, ale poleciał na ponad sto pięć wczoraj, a dzisiaj spadł minus trzy procent, więc zobaczymy, czy to nie było takie chwilowe wybicie do góry, a później spadek, bo nie chciałbym z tym zostać teraz. E, raczej akcji część tych już się pozbywam, żeby ich nie mieć, niż mieć. Jeszcze tylko obligacje sobie zostawiam, ale akcji, pakiety takie większe nie chcę przechowywać zbytnio. Szczególnie, że mam jeszcze trochę opcji na E T F-y, więc mogą mi przypisać. Więc też nie za bardzo chcę ryzykować. No, dwadzieścia pięć idą. No dawaj, bo ja mam dwadzieścia pięć. No, chyba obniżę, bo coś jest. No dawaj, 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 dwadzieścia pięć. O, poszło, dobra, zlecenie poszło. Ponad dwadzieścia sześć, no dobra, dwadzieścia pięć. No i idealnie, idealnie. O to właśnie chodziło. Zerknijmy sobie na e, prowizja. No, zero sześćdziesiąt pięć komisja, więc dobra, jest ok. Wszystko ok, dobra. Sprzedało się do, do, i do jutra. Zobaczymy jutro, co będzie. Może na drugim koncie trochę zleceń zrobiłem na Nvidia i Nvidia miała dobre wyniki, trochę spadła, trochę wzrosła, więc ja miałem tam, zabezpieczałem innym osobom transakcje, więc wszystkie moje puty, put sell, czy zabezpieczenie innych są dzisiaj warte zero. Więc całkiem, całkiem dobrze, ale to na małych kwotach było tak, żeby tylko zarobić, jak to się mówi, na e, e, kebaba, nie? <laughs> Na parę kebabów. No dobra, kończymy i, i ten, do usłyszenia.